No cześć, cześć, witajcie w odcinku na kanale z Roblox Pet Simulator X i w tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć nową Cat Hoverboard w właśnie nowym update, który był jakoś cztery dni temu, nie wiem jak dokładnie, ale mimo wszystko e, jest to chyba już potwierdzone info, jak ją zdobyć. Mimo wszystko, że jeszcze nikt jej nie zdobył, to powiem wam dlaczego. Ale wydaje mi się, że jest to już potwierdzone info na to, jak się zdobywa. Myślę, że sam Preston już to e, potwierdził. E, bądź co bądź, zapraszam do oglądania, jak zdobyć taką deskę. Ok, a więc pierwszą stroną, która nam to udowadnia, jest to L G L Leaks, czyli całkiem legitna stronka, jeżeli chodzi o wycieki do Robloxa. I tutaj napisali, że Cat Hoverboard jest teraz dostępny w grze. Żeby ją zdobyć, musicie ukończyć wszystkie Mastery Quests, aby to zdobyć. Powodzenia! Czyli jak sami widzicie, pierwsza stronka z wyciekami przedstawia nam to w taki sposób, że musimy kończyć wszystkie Mastery tutaj Quest. E, jednakże teraz się pewnie zapytać jakby, e, dlaczego nikt tego jeszcze nie odblokował, a więc jest to niemożliwe ze względu na Free Gifts Mastery. E, I ja, Free Gifts Mastery, no to musimy czekać na te gifty, no jest to po prostu na razie niemożliwe, e, żeby to skończyć szybko, bo to po prostu trzeba czekać i to jest wszystko jakby, dlatego no. Ale słuchajcie, to wszystko e, się nie kończy na tylko jednym wycieku. Przechodzimy już do kolejnego dowodu, że tak właśnie można ją zdobyć. Słuchajcie, kolejnym dowodem jest e, blog Big Games. Na ostatnim update'cie został wydany e, taki napis, e, że tutaj mastery, które przedstawia dokładnie wszystkie T T T T i na dole, by the way, jeżeli wymaksujecie wszystkie skille, dostaniecie specjalną nagrodę. Co tym bardziej udowadnia nas, że aby dostać Cat Hoverboard, musimy skończyć wszystkie Mastery Questy. Byłoby to naprawdę fajne posunięcie ze strony Prestona, ponieważ Cat Hoverboard jest dokładnie tak samo mocne jak Blink Hoverboard, które mają tylko ludzie, co mają sto, co wydali sto tysięcy Robuxów na tą grę, albo ludzie, którzy są partnerami Big Games. Więc byłoby to naprawdę fajne posunięcie free to play ze strony Prestona, że aby dostać najlepszą deskę w grze, nie trzeba wydawać nic. I to naprawdę, powiem tak, to by było coś na poziomie. Ale słuchajcie, bo jest jeszcze jeden dowód, który to przedstawia. Okej, słuchajcie, kolejną stronką, która to przedstawia, jest też strona z wyciekami, tym razem R B X G Leaks. Te dwie strony są najbardziej wiarygodnymi stronkami, jeżeli chodzi o wycieki do gier w Roblox. I tutaj napisali, że jeżeli, e, żeby zdobyć nową Cat Hoverboard, też musicie skończyć wszystkie Mastery Questy. Czyli jak sami widzicie, kolejna strona z wyciekami uświadamia nam, że aby zdobyć sobie nowy Cat Hoverboard, musimy właśnie ukończyć wszystkie Mastery Questy. Czyli jak sami widzicie, jest to już chyba już potwierdzone info. Patrzyłem się też na YouTubie, tam też dokładnie E, mówili tak samo, że aby to coś musimy skończyć wszystkie Mastery Questy, więc no chyba tak sądzę, że jest to już po prostu info potwierdzone. E, bądź co bądź, słuchajcie, to już na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się spodobało i że część nie wiedziała jeszcze, jak zrobić tej deski, pewnie większość już wie, ale się tutaj spóźniłem trochę z nagraniem tego odcinka, no ale nie miałem kiedy. Bądź co bądź, e, to na tyle w tym odcinku. Byłem wdzięczny każdej osobie za suba i łapkę. Picia na Discorda, no i co, trzymajcie się, do zobaczenia, no i pa pa, cześć.